Jesteśmy z Lublina.
Przyjechaliśmy z Kaszub.
Przyjechaliśmy z Krakowa.
Przyjechaliśmy z Poznania.
Jesteśmy spod Krakowa.
A reprezentujemy w sumie trzy miasta, ponieważ pochodzimy z Rzeszowa, a studiujemy odpowiednio ja w Warszawie, a Asia w Katowicach.
Mieszkamy i pracujemy w Suwałkach.
Przyjechaliśmy z Wisły.
My przyjechaliśmy z Gdańska.
Przyjechaliśmy z Poznania i Jaworzna.
Przyjechaliśmy z polskiej stolicy piwa i samochodów, czyli z Tychów.
Przyjechaliśmy z Potoka, małej miejscowości w województwie świętokrzyskim.
Przyjechaliśmy z Hrubieszowa, ja, Robert z Dziekanowa.
Przyjechaliśmy z Jeleniej Góry i z Żurawiny spod Wrocławia.
Jesteśmy z Warszawy. Reprezentujemy grono słoików, ponieważ oficjalnie pochodzimy z Sochaczewa.
Ja też jestem słoikiem.
Przyjechaliśmy z Bydgoszczy.
Przyjechaliśmy z Łodzi, e, miasta czterech kultur.
Przyjechaliśmy z Gdyni, miasta morza i marzeń.
Przyjechaliśmy z Wieruszowa w województwie łódzkim.
Przyjechałyśmy z Sandomierza.
Przyjechaliśmy z mroźnych Suwałk.
Przyjechałam z Wielunia, Janek przyjechał z Bielsko-Białej.
Przybyliśmy z Kraśnika, a jak Kraśnik to wiadomo łożyska, cegielnie i maliny.
Przyjechaliśmy z Bielska-Białej, Łęczycy, Krakowa i Warszawy.
Pochodzimy z małych miejscowości, Iza ze Szczupaka, ja z Niedźwiady.
Ja jestem Jeleniem z Jeleniej Góry.